On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night. There she stood in the doorway. I heard the mission bell. And I was thinking to myself, this could be heaven, this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor. I thought I heard them say, "Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, any time of year, you can find it here. Her mind is Tiffany twisted. She got the Mercedes Benz. Uh, she got a lot of pretty, pretty boys that she calls friends. How they dance in the courtyard, sweet summer sweat. Some dance to remember, some dance to forget. So I called up the captain, please bring me my wine. He said, we haven't had that spirit here since nineteen sixty-nine. And still those voices are calling from far away. Wake you up in the middle of the night just to hear them say, "Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. They're living it up at the Hotel California. What a nice surprise. What a nice surprise. Bring your alibis.
Siemanko, witam Was ponownie na kanale. E, dzisiaj chcę pomówić trochę o mojej tegorocznej redukcji, e, trochę takich przemyśleń na temat diety w tym okresie z Wami omówić. E, jeśli chodzi teraz o to, jak wyglądają moje treningi, to dalej trenuję cztery razy w tygodniu. Widzieliście przed chwilą mniej więcej, jak wygląda moja sylwetka na tym etapie. No to jest już chyba, żeby teraz nie skłamać, <laughs> ile to już miesięcy minęło.
To jest chyba czwarty miesiąc tej redukcji. Ważę mniej więcej dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, więc od początku już tych kilogramów około ośmiu, dziewięciu, no dziesięciu już nawet kilogramów.
Idąc
Idąc dalej, to tak jak mówiłem, cztery treningi siłowe w tygodniu, dwa treningi góry, dwa treningi dołu, jeden trening góry taki w niższych zakresach powtórzeń, taki dzień siłowy do, do około pięciu powtórzeń ćwiczenia wielostawowe. Drugi dzień hipertroficzny, ćwiczenia te same, ale w zakresach około powiedzmy osiem dwanaście powtórzeń. I analogicznie jest z nogami. Tak samo jest dzień siłowy i dzień hipertroficzny. Jeśli chodzi o taką moją aktywność, która ma mi pomóc spalać kalorie, to tak jak Wam mówiłem w poprzednim filmie, bazuję na nabijaniu kroków w tym roku. No i tak jak naprawdę byłem bardzo obowiązkowy w tym, to od dwóch tygodni muszę przyznać, że trochę się opierdzielam. Tak jak wcześniej naprawdę dzień w dzień chodziłem te minimum dziesięć tysięcy kroków, a raczej było to dwanaście tysięcy kroków i naprawdę trzymałem się tego sumiennie. Tak od tych dwóch tygodni zdarza mi się, że a tutaj czasem sobie pójdę sześć tysięcy kroczków, tutaj czasem wrócę zmęczony do domu, po pracy stwierdzę, a też sobie trochę odpuszczę <laughs> i wychodzi mi na przykład na pięć tysięcy kroków, więc muszę nad sobą popracować, ale od teraz, od poniedziałku znowu nabijam te dziesięć tysięcy minimum i, i wróciłem na tą prawilną ścieżkę, także myślę, że teraz znowu będę nią podążał. No i teraz to, na czym chciałem się skupić najbardziej, czyli dieta. Tak jak Wam mówiłem, dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt kilokalorii. Trzymam te kalorie tak samo każdego dnia, czyli nie, nie rozróżniam w tej chwili, czy jest to dzień siłowy, czy to znaczy, czy jest to w ogóle dzień treningowy, czy jest to dzień wolny od treningu. Po prostu każdego dnia jem tyle samo kalorii. No oczywiście wyjątkiem są refeed day'e. Ostatnio stosuję te refeedy już co tydzień. Zwiększam sobie pulę kalorii. Jest to ten najprostszy refeed. Teraz wszyscy, że tak powiem, już po tym jak Saker wstawił nowe filmy, zmieniają strukturę tych refeedów.
Ja na razie jestem tradycjonalistą, czyli po prostu dokładam sobie dwadzieścia procent kaloryczności. Jeżeli czuję taką potrzebę, to robię czasem dwudniowy refeed, który wygląda tak samo. Jeśli chodzi o moje makro, to jest to na ten moment i teraz taka rzecz, która wydaje mi się tutaj naj-, najważniejsza, w moim przypadku przynajmniej, sto gramów tłuszczy, około dwieście pięćdziesiąt gramów węgli, mówię około, bo to się waha, nie trzymam się tego bardzo sztywno. Czasem wyjdzie dwieście czterdzieści gramów, a czasem dwieście sześćdziesiąt pięć, więc nie jest to bardzo precyzyjnie. I około dwieście pięćdziesiąt gramów białka i tu też jest to, ta, ta liczba sobie skacze, czasem zjem dwieście siedemdziesiąt gramów, więc nie jest to stałe, ale no, tak jak mówię, te liczby są dla mnie takim punktem odniesienia i staram się do nich dobijać. I teraz o tych tłuszczach. Dlaczego tak? Jakby wiecie teraz, że modne są te diety, gdzie mamy bardzo dużo węglowodanów i minimalną ilość tłuszczy. To zarówno chłopaki z W K promują ten rodzaj diety, prowadzenia, rodzaj prowadzenia diety, jak i Mariusz Czerniewicz też w ten sposób robił formę i ten sposób promuje. No ja też tak metodą robiłem redukcję trzykrotnie i jakby ona na mnie działała na, bardzo dobrze. Natomiast jeśli chodzi o, o konsekwencje, jakie z tego wynikały dla mnie, jeśli chodzi o samopoczucie, to naprawdę no, było źle. <laughs> Było źle, naprawdę czułem to. Tak samo wyniki badań hormonów oddawały, że rzeczywiście na tamtym, na tak niskich tłuszczach strasznie dostawałem po tyłku. Natomiast teraz, kiedy redukuję z taką większą ilością tłuszczy, cały czas samopoczucie jest bardzo dobre, libido naprawdę nie mogę w ogóle narzekać. Wszystkie takie jakby aspekty zdrowotne są na naprawdę dobrym poziomie, a gubię kilogramy i, i palę ten tłuszcz. Także no zresztą nie, nie odkrywam Ameryki, tak? Ludzie chudną na dietach ketogenicznych, ludzie tak samo chudną na, na dietach tak zwanych zbilansowanych, tak? Można powiedzieć, że to jest rodzaj powiedzmy diety zbilansowanej, czyli gdzie ten rozkład makroskładników jest w jakiś tam sposób no, zrównoważony, o tak bym to określił. Więc, więc w ten sposób to wygląda i nie chciałbym teraz mówić, że jeden sposób jest lepszy od drugiego, czy gorszy, bo wiecie, dobrze wiecie, jest tych ścieżek naprawdę mnóstwo, rodzajów diety jest wiele i każdy znajdzie jakiegoś swojego zwolennika, każdy znajdzie przeciwnika. Ja uważam, że warto jest spróbować wielu jakby wielu dróg, wielu opcji i na swoim organizmie przekonać się, co na nas najlepiej działa i dopiero, że tak powiem, dokonać wyboru, bo, bo to, co dobrze sprawdza się u jednej osoby, niekoniecznie musi być tak samo dobre dla, dla, dla kogoś innego. Jeśli chodzi o czynniki, które wpłynęły na to, że w tym roku ta redukcja pod względem samopoczucia ogólnie przebiega dla mnie o wiele lepiej niż w poprzednich latach, no to oczywiście dieta, dieta ma duże znaczenie w moim przypadku, to, to makro ewidentnie, jeśli chodzi o moje zdrowie, jest lepiej do mnie dopasowane. Natomiast myślę, że duże znaczenie ma też fakt, że po prostu z każdym rokiem stajemy się pod względem tak treningu mądrzejsi i trening do upadku mięśniowego praktycznie już u mnie nie występuje, to na pewno też ma duże znaczenie. Poza tym ważna jest też kwestia tego, wiem, że w poprzednich latach zatracałem się w niektórych kwestiach, jakby <laughs> kilka lat potrzeba mi było na zrozumienie tego, że, że w jakim, jeżeli uprawiamy sport sylwetkowy i zależy nam na tym, żeby zachowywać na redukcji tą, tę sylwetkę, to naszym priorytetem musi cały czas pozostawać trening siłowy. Te, te sposoby, tak? Sposoby na dopalanie kilokalorii, czyli kto tam sobie, sobie co zażyczy, co wybierze, czy to będą interwały, czy ktoś robi tradycyjne cardio, czy właśnie nabijanie kroków, cokolwiek. To wszystko musi być tylko dodatek do treningu siłowego. Trening siłowy musi być naszym rdzeniem. Co mam na myśli? Mam na myśli, że te inne rzeczy nie powinny, przynajmniej nie w dużym stopniu, wpływać kontrproduktywnie na nasz trening siłowy, tak? Czyli jeżeli y, okazuje się, że kręcisz tyle cardio, że nagle twoje wyniki siłowe spadają na łeb, na szyję, albo nie masz siły, żeby zrobić swój trening siłowy, no to zastanowiłbym się nad zmianą. Coś widocznie, coś jest nie tak, bo, bo to nie jest dobry stan, tak? Ja nie mówię, że to, nie, że to jest nienormalne bycie zmęczonym na redukcji, bo oczywiście Od pewnego etapu zawsze będziemy odczuwali to zmęczenie w jakimś tam stopniu. Tylko no jeżeli nie możesz, że tak powiem, odhaczyć najważniejszego punktu na tej redukcji z punktu widzenia sylwetki, no bo wiadomo, trening i dieta to są dwie najważniejsze rzeczy, no ale jeżeli nie możesz odhaczyć tego treningu, to znaczy, że coś robisz nie tak. <laughs> Więc tu jeszcze taka konkluzja. Także tym akcentem bym chciał zakończyć ten film. No i oczywiście postaram się nagrywać częściej. <laughs> Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.
Mirrors on the ceiling, the pink champagne on ice. And she said, we are all just prisoners here of our own device. And in the master's chambers, they gathered for the feast. They stab it with their steely knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. I had to find the passage back to the place I was before.